Podobny trend na świecie jest doskonale znany. Skrajna prawica odradza się w Europie. W czasach kryzysu radykalizują się poglądy. Potwierdzają to najnowsze badania niemieckie i brytyjskie. Według badań polskich największa niechęć do obcokrajowców jest wśród Węgrów i Polaków. Magdalena Karpińska.
Oto główny sprawca radykalnych nastrojów. Kryzys.
W sytuacji kryzysu ludzie potrzebują jasnego i prostego wyjaśnienia.
Potrzebują też winnego, dodaje Michał Bilewicz z Centrum Badań nad Uprzedzeniami. Skrajna prawica daje go na tacy. To imigrant. Najnowsze badania wykazują, że ponad połowa Europejczyków chce zmniejszenia liczby imigrantów.
Najwyższy poziom różnego rodzaju uprzedzeń, rasizmu, ksenofobii jest w dwóch krajach, w Polsce i na Węgrzech.
Węgierska skrajna prawica jest jedną z najsilniejszych w Europie. Ale na całym kontynencie rośnie liczba osób niechętnych imigrantom, alarmuje brytyjski ośrodek Demos.
W momencie kryzysu ci w cudzysłowie obcy stają się konkurentami w miejscu pracy i konkurentami w takim codziennym życiu. Ich obecność do tej pory tolerowana zaczyna po prostu przeszkadzać.
Brytyjski raport to potwierdza. Idee wrogie islamowi i imigrantom wyszły poza tradycyjne bastiony. Znalazły się na przykład w Wielkiej Brytanii, są silne w Skandynawii. Ale to nie fanatycy jak Norweg Andreas Breivik stanowią największe zagrożenie.
To, co jest naprawdę niebezpieczne, to fakt, że te ugrupowania skrajnej prawicy nie wegetują już tylko na marginesie polityki, ale rosną w siłę, wchodzą do parlamentów.
W ciągu ostatnich 10 lat liczba posłów ze skrajnej prawicy wzrosła w Europarlamencie dwukrotnie.
Europa się zamyka i to zamyka się w bardzo niesympatyczny, skrajnie prawicowy sposób.
Uwaga, rasizm! Z takimi napisami przed bramę brandenburską w Berlinie wyszli przestraszeni obcokrajowcy. W całym kraju grzmi. Niedawno wyszło na jaw, że za kilkunastoma zabójstwami na Turkach w ostatnich latach stoi zorganizowana grupa terrorystyczna prawicowych ekstremistów. Podczas gdy u nas mówi się o nowej partii na skrajnej prawicy, w Niemczech słychać coraz więcej głosów, by rozwiązać neonazistowską partię NPD. Magdalena Karpińska, Panorama.